Miski spowalniające w życiu naszego psa to albo must have, albo coś, co bardzo frustruje psa. Jeżeli masz psa, który je bardzo, bardzo łapczywie, to musisz mieć taką miskę, dlatego że taka miska bardzo często ratuje życie Twojego psa. Nie możemy dopuścić do tego, żeby pies jedząc doprowadził do skrętu żołądka, bo jest to bardzo, bardzo ryzykowne. Natomiast są psy, które z takich misek jeść nie mogą, dlatego że ich takie jedzenie może frustrować, bardzo ich nawet frustruje. No i też są psy, które mają na przykład problemy z trzustką i z takiej miski też jeść nie powinny. Ale o tym, jakich używać akcesoriów do jedzenia, znajdziecie materiał na kanale ZOOrientowani. Przeprowadziłam bardzo fajną rozmowę z Natalią Kubiak, z behawiorystką, która właśnie na temat tych wszystkich misek, wszystkich takich zabawek, do których wkładamy jedzenie, bardzo dużo fajnych rzeczy powiedziała i myślę, że one Wam się na pewno przydadzą. Ja mam tutaj ze sobą takie miski spowalniające, które kupiłam online w Sinsay. Stacjonarnie ich niestety nie znajdziecie. One mi się spodobały, bo wyglądały, zobaczcie, jak pięknie. Truskawka i ananas. Bardzo ładne, kolorowe, przypominają, są symbolem lata, przypominają nam lato, o którym no, nie chcemy <laughs> raczej zapominać. Jest to pora roku, którą bardzo, bardzo lubimy. Te miski mi się naprawdę spodobały i jak tylko do mnie przyszły, no to to, co od razu się rzuca w oczy, jest naprawdę bardzo fajne, to te wgłębienia. One są bardzo wysokie i tak, nie wiem, myślę, że to jest z 1,5 centymetra i w przypadku karmy suchej naprawdę jest to świetne i jeżeli macie takiego psa, który pochłania to jedzenie, to te miski są rewelacyjne. Kosztowały 9,99, więc też bardzo tanio. I chyba to wszystko <laughs> na temat tych misek takiego pozytywnego. No niestety jest więcej chyba minusów niż plusów tych misek, dlatego to, czy je sobie kupicie, czy nie, to będzie zależało oczywiście od Was. Minus jeden jest taki, że te miski z tyłu niestety, ale nie mają przyssawek. Czyli jeśli stawiacie je na śliskiej powierzchni, to niestety, ale pies z <laughs> jedzeniem będzie z tą miską się po prostu ślizgał jak po lodzie. No i to może być mega frustrujące, plus do tego hałas, który powoduje, no nie jest miły dla ucha. Druga rzecz, która jest no, też minusem tej miski, no to jak już powiedziałam, cena to 9,99, czyli no, jakość jest adekwatna do ceny, czyli te miski są wykonane w 100% z polistyrenu, czyli takiego tworzywa, które jest mega tanie i mega łamliwe. Więc jeśli Twój pies niechcący, nie mówię, że specjalnie, niechcący, pogryzie tą miskę albo ją jakoś ugryzie, bo ma tak, nie wiem, mocny chwyt, albo będzie chciał po prostu tutaj nawet sobie to przegryźć, bo nie będzie się mógł na przykład, nie wiem, dostać do karmy, to niestety, ale ułamanie tego czy nagryzienie grozi tym, że Twój pies może sobie skaleczyć dziąsło. No i to jest niestety mega, mega duży minus. Tutaj ta góra, ona się zdejmuje, więc też może sobie pies to bardzo łatwo niestety zdjąć i ugryźć. No i na temat tych misek chyba to wszystko, co można powiedzieć. No oprócz tego, że są ładne, no ja z nich skorzystam, ale stawiam je na dywaniku takim antypoślizgowym i wtedy rzeczywiście one spełniają swoją rolę. No i słuchajcie, one rzeczywiście lepiej sprawdzają się w przypadku karmy suchej niż karmy mokrej. Do karmy mokrej używam innej miski, dlatego że no niestety tutaj ona dość, dość głęboko wchodzi i rzeczywiście ten pies to jedzenie zjada długo, więc w przypadku karmy suchej jest świetna. Ale takich misek, jeśli ktoś ma takiego psa żarłoka, to na pewno ma <laughs> dużo, dużo więcej, więc ja też mam i do karmy mokrej używam innych misek, takich z mniejszymi wgłębieniami. To chyba wszystko na temat tych misek. Decyzję o tym, czy je kupicie, czy nie, pozostawiam Wam. Są naprawdę bardzo ładne, tanio, mało kosztują, więc są godne. Możecie sobie je zakupić, ale pamiętajcie, uważajcie, kiedy pies je, nie zostawiajcie go samego, obserwujcie go. No i pamiętajcie, żeby stawiać na jakimś fajnym takim dywaniku antypoślizgowym, żeby psa nie frustrowały. Bardzo łatwo się je myje, więc nie ma z tym problemu. Nie wkładałam do zmywarki, myję je ręcznie. No i oczywiście zachęcam Was do tego, żeby obejrzeć sobie film na temat właśnie tych akcesoriów do jedzenia. Dowiecie się z niego naprawdę bardzo dużo fajnych, ciekawych rzeczy i jeśli macie psa, który je bardzo, bardzo szybko, no to pamiętajcie, żeby dbać o jego zdrowie i żeby takich misek kilka mieć. Zapraszam Was też do subskrybowania kanału ZOOrientowani. Będzie mi bardzo miło, jeśli będziecie też komentować te odcinki, które tam się pojawiły. No i dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co Wy myślicie na temat tych misek, czy używacie misek spowalniających, no i jakie te miski macie dla swoich psów. Może są takie, których nie znamy i chętnie sobie na nie popatrzymy i może z nich skorzystamy. Za dziś bardzo Wam dziękuję i miłego dnia Wam życzę. Buziaczki. Pa!